Siemka. No właśnie dostałem paczkę od Lenwooda. No i chciałbym wam nagrać unboxing. Powinna być tam dla mnie deska czterowarstwowa. No zobaczymy. Tak to wygląda. Czy widać? Mamy pudełeczko. Wszystko ładnie zapakowane. Lenwood Professional. To otwieramy. Okay. Wow. Czad. No, jest bardzo dużo naklejek, powiem tak. Nie no, deska jest genialna, naprawdę. Tutaj jest napis Lenwood, nie wiem, czy będziecie widać. O, będzie chyba widać. Lenwood. Więc tak, dek jest czterowarstwowy. Jest naprawdę ekstra. No więc tak, warstwy idą od góry. Niebieska, zielona, czerwona, niebieska. Dek jest czterowarstwowy. Nie wiem, czy będzie widać. No, niby trochę łapie. No, dziurki są naprawdę bardzo wywiercone. Bardzo dobrze, równo wywiercone na montażówki, wgłębienia na główki montażówek. Oczywiście są dziurki na kingpiny. Naprawdę super. No nie wiem, może jakieś pierwsze wrażenia, no to naprawdę. Dek ma chyba, no nie wiem, zamówiłem na 31 albo na 30, już nie pamiętam, ale zaraz sprawdzę, ile on ma. Spójrzmy. Tak, ma 30 cm. Ma 30, sorry, 30 mm ma. A długość ma 100, tak jak 100 mm, tak jak zamawiałem wam. No, ma 100, ma 100. Wszystko równiutko. Nie no, opylało się naprawdę, opłacało się 30 zł za taką deskę, naprawdę. Profil jest idealny z dwóch stron. Deska jest świetna, naprawdę. Jest piękna. No bardzo mi się podoba. On jest taki fajny, taki ten kolor tak. O, i widać się błyszczy, lakier jest idealnie nałożony. Nie wiem, czy będzie widać, jak się błyszczy. No, widać, o. Wszystko idealnie nałożone.
Wszystko idealnie. Z drugiej strony tak samo. Wszystko w bokach również. No. Świetnie się puści. No, pop jest super. Naprawdę mi się bardzo podoba. No, tutaj naklejki widzę. Są naprawdę duże. Ale naprawdę opłacało się. No. Naprawdę super. Bardzo mi się podoba. Warstwy są bardzo dobrze sklejone. Tutaj fajny w dotyku jest taki. Profil jest naprawdę super. Jest taki duży i szeroki. Ja takie lubię właśnie. Specjalnie sobie taki zamówiłem. Ale naprawdę jest super. No to chyba będzie na tyle. Kupujcie Lenwoody, naprawdę opyla się. Cześć.